Bóg zapłać czcigodnemu panu ministrantowi, że pan jest takim ministrantem, że inni zazdroszczą. Czasu by na to jakoś tam zasłużyć. W jakim znaczeniu, że ja się staram na jakiś sposób być tak, żeby mnie pan Jakub z tego domu nie wygonił. Miałby tytuł. Nie spełni ksiądz tego, do czego jest wezwany, co ma tu szukać? Króliki tu trzymać wtedy w kaplicy. Jeśli to nie ma być miejscem, gdzie grzesznicy, ludzie obłąkani nową posoborową wiarą do wiary przychodzą, do wiary wracają. Bogu dziękuję, że za łaską Bożą Pan Bóg mi takiego ministranta uczynił i za Pana wierność dziękuję, bo to u księdza Jacka Bałemby to już tam był Pan, który przyszedł z mojego słowa, co to pierwszy zaczął za księdza, zamiast księdza Jacka te walizki nosić, ale już tam tego nie ma. Pan Marcin przyjeżdża, że pan z Zielonej Góry też już ponoć do księdza Jacka nie jeżdżą. Ciekawe do jakiego innego teraz, czy już na księżyc trzeba latać, czy gdzie. Więc ja Panu Bogu dziękuję za Pana wierność, Chrystusowi. I że ja z niej też korzystam, że, że, że w tych rzeczach jest Pan wierny, Panu Bogu. I to wielki dar, dobroć dla mnie, do, do, dobroć dla mnie, dla czcigodnych wiernych, że, że inni kapłani, ksiądz Sławomir stawia Pana jako wzór, że on też, też by potrzebował. To się pomodlimy, żeby otrzymał. Żeby się najpierw który chłop nauczył służyć do mszy, a potem kościelnym księdza. Może ty będziesz pierwszy, jak msza udźwigniesz. Prześcigniesz pana Lucjana, nauczysz się służyć do mszy, a potem kościelnym być.